Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki. Kochani, dla Was tutaj osobne czytanie, ponieważ przy wcześniejszym nagraniu niestety przerwało mi i jestem zmuszona tutaj nagrać po raz kolejny, ale kochani, nagrywając rozkładałam, rozłożyłam kartę, nie wiedziałam, że mi się nie nagrywa, więc nie będę już zmieniać tych kart, bo takie karty dla Was wyciągnęłam. Kochani, co na listopad 2021 roku dla zodiakalnego wodnika, co ten nów księżyca w Skorpionie, co on dla Was tutaj niesie, co tutaj właśnie podczas tego nowiu w Skorpionie, w trakcie tego nowiu możemy się dowiedzieć, prawda? Tutaj mamy okazję zajrzeć w głąb niewygodnych tematów, tych swoich obszarów, gdzie jest lęk przed stratą, zdradą, poczuciem niemocy czy braku zaufania do świata. Na światło dzienne mogą wyskoczyć różne trupy, kochani, które skrywamy w swojej szafie. <laughs> Może to być dla Ciebie zadziwiające, a zarazem bardzo uwalniające. To początek koniecznych zmian, to jest silna transformacja. Skorpion, on tutaj mieli to wszystko. Stare musi umrzeć, aby narodziło się coś nowego. Ale tak jak jest to początek koniecznych zmian, tutaj mogą być bezsensowne sprzeczki i kłótnie. Tutaj ten nów pokazuje nam, aby gospodarować swoimi emocjami ostrożnie. Tutaj właśnie jest ten konflikt pomiędzy tym, co stare i nowe. Także trzeba będzie pohamować, powściągnąć tutaj swoje emocje, żeby później nie żałować, prawda? Tu możemy się też dowiedzieć, kto jest naszym prawdziwym przyjacielem, jacy wrogowie są przy nas. To wszystko wyjdzie, prawda, tutaj na jaw.
Co ten nów w Skorpionie, co nam da? Silne emocje, skrajne postawy, frustracje, nieadekwatne do sytuacji właśnie zachowania, chęć zemsty, prowokacje i dawanie się tutaj sprowokować, wyzwania, wybuchowość i agresję, chęć burzenia. Kochani, po 3 karty na sferę domu, rodziny, po 3 karty na waszą pracę, karierę i po 3 karty na miłość, uczucia, związki, relacje, partnerstwo. I dobrałam jeszcze, aby więcej zobaczyć, co tutaj tarot, jakie niesie przesłanie, na co zwrócić, na co czy na kogo zwrócić szczególną uwagę, czyli też na dom, na pracę i na związki. Ale wyciągnęła się też karta taka sama, jak miał chyba znak wagi. Wybacz sobie, odrzuć stare poczucie winy i pamiętaj, że jesteś idealnym dzieckiem Boga. Być może ostatnio byłeś dla siebie bardzo surowy, używając wobec siebie szorstkich słów głośno lub mentalnie. Choć to zdrowe, aby się wspinać na wysoki poziom, to ta karta mówi, że zbliżyłeś się do granicy znęcania się nad samym sobą. Każdy popełnia błędy i odczuwanie czasem żalu jest normalne. Jednak ważne jest, jak sobie radzisz z tymi błędami. Jeśli skupiasz się na swoich pozytywnych cechach, twoje poczucie własnej wartości będzie rosło, a poziom stresu będzie malał. Pamiętaj, że poczucie winy jest przeciwne do miłości. Twoje poczucie winy nie pomaga nikomu ani niczemu, gdzie właśnie tutaj ta karta cesarzowej, jeśli chodzi o sferę rodziny, o układy rodziny, ona też tutaj o tym mówi. Twoje, tak jak powiedziałam, jak niesie przesłanie właśnie ta karta, twoje poczucie winy nie pomaga nikomu ani niczemu, a twoja boska miłość pomaga każdemu wszędzie. Afirmuj więc, proszę, aby skutki moich błędów zostały rozwiązane w każdym kierunku czasowym, a ja teraz uwalniam wszelkie poczucie winy, kocham całego siebie, nie krzywdź siebie, przede wszystkim myśl pozytywnie, przyciągaj pozytywne myśli. Kochani, co na dom, na rodzinę? Jest karta Pazia Buław, karta cesarzowej, karta dziewiątki kielichów i z dopytania pojawił się rycerz mieczy. Wydaje mi się, że jest pewne niezadowolenie, jeśli chodzi o Twoją rodzinę, o układy, o komunikowanie się z bliskimi. Nie ma pełni szczęścia, nie ma pełni zadowolenia. Być może chcesz roztoczyć wyjątkową opiekę, dawać od siebie jak najwięcej, gdzie właśnie ta cesarzowa tutaj ona o tym mówi, niesie taki przekaz, że działamy z pozycji serca, ale nie jesteś zawsze, nie jesteś, przede wszystkim wydaje mi się, że nie jesteś zrozumiana przez innych w Twojej rodzinie i tu jest właśnie konflikt. Nie wiem, czego to może dotyczyć. Paź buław, jest to energia młoda, to dotyczy też tutaj dzieci. Być może jest pewien konflikt, jest pewne niezrozumienie właśnie w waszej, w Twojej rodzinie, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie tutaj rezonować. Ja czytam tutaj, odbieram taką energię, jak mi tutaj karty przesyłają tą energię. Być może ktoś w Twojej rodzinie, ktoś z młodych właśnie, z dzieci, z młodych członków rodziny, albo może, czy to, nie wiem, matka, nie, czy przyjaciółka rodziny, czy może ktoś, kto jest w rodzinie właśnie poprzez więzy stworzone z Twoimi dziećmi, prawda? To tutaj poprzez tego rycerza mieczy odnoszę takie wrażenie, jakby ktoś stwarzał tutaj konflikt, problem i ten rycerz mieczy, ktoś się skupia w Twojej rodzinie w tym czasie. Być może zaistniał już tutaj wcześniej ten konflikt i ktoś przejawia, wychodzi z taką energią, że jest skupiony na danym celu i wmówił sobie, że jego prawda jest odpowiednia dla każdego. I tutaj posłuży się swoją nadzwyczajną logiką, umiejętną argumentacją oraz wybiórczymi dowodami, żeby przekonać właśnie do niej tutaj wszystkich w rodzinie, ale zarazem jest konflikt, jest niezadowolenie. To już będziecie sami wiedzieli, czego to tutaj dotyczy. Tych są niesnaski, nie ma tutaj balansu, takiego harmonii, równowagi. Wręcz powiedziałabym, brakuje Wam tutaj tego zadowolenia, tego szczęścia. No ale cóż, taka tutaj ten nów Księżyca w Skorpionie, on właśnie to pokazuje. Tu zdecydowanie wybaczcie sobie i nie obwiniajcie się, bo wina nie leży po waszej stronie. Wy chcecie tutaj jak najlepiej dla innych, dla siebie. Wy powinniście tutaj myśleć zdecydowanie pozytywnie i przyciągać tutaj tą dobrą energię, być może też właśnie pokazując to innym na zewnątrz, może też przekonają się inni, że jednak idziecie, działacie z pozycji tutaj tego serca jak ta cesarzowa. Kochani, co na pracę, na Waszą karierę zawodową. Tutaj jest karta gwiazdy, piątki denarów i karta dziesiątki mieczy. Wydaje mi się, że tutaj jakby to, w czym działacie, tym, czym się zajmujecie, tutaj straciliście już chęć do dalszego działania. Jesteście czymś przybici i powiedziałabym, że nie widzicie jak gdyby sensu dalszego działania. Tutaj jest stres, lęk, tu jest też właśnie obawa przed waszymi środkami finansowymi i taka ciągła pogoń za tym, aby wbić się na ten wyższy poziom. Kochani, ale tutaj tarot doskonale pokazuje i sugeruje, jak sobie pomóc. Może mając tutaj, czy prowadząc swoją własną działalność, czy tym, czym się zajmujecie, bo karta gwiazdy pokazuje, że odkryliście tu swoje jakieś talenty i to zostało no, pokazane innym, ale nie do końca jakbyście się umieli sprzedać. Tu wydaje mi się, że potrzebna jest zrobienie sobie reklamy poprzez reklamy, gdzie karta w dopytaniu ósemka buław, ona też mówi poprzez komunikację, komunikatory. Tutaj może się wiele zadziać, jeżeli właśnie pójdziecie taką drogą poprzez poszerzenie, prawda, poprzez zdobycie tutaj czy dla siebie większej klienteli, tak jak powiedziałam, jeżeli prowadzicie tutaj jakąś swoją działalność, czy być może, co po niektóre zodiakalne wodniki tworzą coś na mediach społecznościowych, prawda, to tutaj wydaje mi się, że potrzeba jest większa odwaga i pokazanie się od strony, rozreklamować się, prawda, czy to na takiej stronie, czy na takiej, pokazać się, że jednak no, nie jesteście do końca bezwartościowi, prawda, bo potencjał jest w Was, ale poprzez reklamę, pokazanie się, prawda, aby nie być ciągle w tym stresie, w tym lęku, w tych stratach. Tutaj być może też nie jesteście odpowiednio wynagradzani za to, co robicie i tutaj są ubytki, ale tutaj może brak Wam jest tej komunikacji. Tutaj trzeba właśnie zadziałać, jeśli chodzi na tym polu, być może poszukać gdzieś, zdobyć tych klientów, prawda? Tutaj może też pomogą Wam, czy inni. Tu jest potrzeba odpowiednia komunikacja. Tutaj tarot zwraca na to uwagę. Ale kochani, co w miłości, w relacjach, w uczuciach? No nie są to zbyt dobre karty, ponieważ jest karta siódemki kielichów, karta wieży i karta śmierci, czyli karta tutaj skorpiona. No i w dopytaniu dziesiątka buław, czyli coś Was tutaj przytłacza, coś w partnerstwie nie jest tak, jak powinno być, albo będzie zakończenie relacji, albo oczyszczenie atmosfery, prawda? Coś, co było budowane na niestabilnych fundamentach, może coś trzeba tutaj zacząć, coś trzeba zburzyć i tworzyć nowe fundamenty, aby ogarnąć to wszystko, jeżeli chodzi o wasze relacje, o partnerstwo, o związki. Na pewno tutaj dowiecie się, kto jest bliski waszemu sercu, kto jest prawdziwym przyjacielem. Ten czas właśnie listopada, ten nów Księżyca w Skorpionie, on tutaj to pokaże Wam. Także tutaj jest potrzeba zmiany. Nie są to korzystne karty, ale no coś starego musi odejść, aby narodziło się coś nowego. Albo koniec relacji, koniec związku, albo no, wejście na wyższy poziom, dogadanie się, oczyszczenie atmosfery. Także kochani, taka tutaj energia z tych kart wypływa dla zodiakalnego wodnika na czas listopada 2021 roku. Przy tym nowiu Księżyca w Skorpionie, który mamy dzisiaj, czyli 4 listopada. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować, ale drogi wodniku, wybacz sobie, wybacz sobie i odrzuć stare poczucie winy i pamiętaj, że jesteś idealnym dzieckiem Boga. Dziękuję pięknie za poświęcony czas, za wysłuchanie. To wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.